Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy coś pysznego i sycącego na śniadanie, zwłaszcza gdy mamy mało czasu. Przygotujemy tortillę z dodatkami i mega ciągnącym się serem. Oczywiście wszystko w wersji niskowęglowodanowej. Zaczynamy od przygotowania jajek. Potrzebujemy dwie do trzech sztuk. Następnie doprawiamy całość solą, pieprzem i na przykład przyprawą z dodatkiem suszonych pomidorów. Na patelni rozgrzewamy trochę tłuszczu, może to być masło lub masło klarowane. I gdy jest już gorące, przelewamy wcześniej przygotowaną masę jajeczną. Dodajemy dodatki w postaci warzyw, na przykład kawałki papryki i posiekaną pietruszkę. Kolejno układamy gotową, niskowęglowodanową tortillę i lekko dociskamy, tak aby połączyła się z jajeczną masą. Trzymamy całość na patelni przez dwie do trzech minut, aż jajka od spodu ładnie się podsmażą. Linka do takiej gotowej tortilli znajdziecie w opisie pod tym filmem. Gdy masa jajeczna jest już podsmażona, przewracamy całość na drugą stronę i układamy na połowie trochę tartego sera. Świetnie sprawdzi się tutaj mozzarella, co da później efekt takiego ciągnącego się sera. Następnie dodajemy trochę wędliny i całość ponownie posypujemy serem. Teraz wystarczy tylko całość złożyć na pół i jeszcze przez jedną do dwóch minut trzymamy na patelni, aż ser w środku ładnie się rozpuści. Gotową tortillę przekładamy na talerz i już możemy jeść. Najlepiej smakuje na ciepło. Listę składników, których potrzebowałam do przygotowania tego dania, znajdziecie w opisie poniżej. Tak przygotowana tortilla jest bardzo sycąca, a dodatki, jakie znajdą się w środku, zależą już od Was. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do wypróbowania przepisu.